Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Polegli na polu chwały.
Do salwy honorowej. Trzyma! Ładuj! Salwą! Chodź!
Wtedy to już była niedziela, pierwsza niedziela Adwentu, 28 listopad 1943 roku. Na ulicach Kurzelowa panowała cisza, ale z domów słychać było płacz, cierpienie i modlitwę. Po krwawej sobocie, w której zginęło 18 mieszkańców tejże miejscowości. Mieli swoje marzenia, mieli swoje pragnienia, swoje plany życiowe, ale również mieli marzenie o wolnej, niepodległej Polsce.